W Jazowsku kryzys w finansach. Nie wystarcza już łatanie budżetu pożyczkami i coraz więcej zastawionych w lombardzie rzeczy. Wyjazd męża do pracy za granicą odrzuca żona. Brak zysków ze zbiórek złomu coraz bardziej odbija się na rodzinie.
Czy to ja w pokojowych zamiarach jestem jakby.
Nie, nie, obiad gotuję. <laughs> Proszę bardzo.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć. Co tam słychać w ogóle?
No, nuty czytam, jest coraz lepiej, idzie, idzie.
A Lucynka u ciebie jak tam, co?
A po staremu jak zawsze, dzieci do szkoły trzeba odprowadzać, kanapki trzeba wcześniej zrobić im po prostu do szkoły. No i tak w kółko przychodzą, lekcje odrabiają.
A Damiana gdzie masz? W robocie? Pojechał za złomem?
Nawet mi nie wspominaj o niego. Nie chcę o nim gadać.
To znaczy, co się dzieje?
Ja już siły z nimi już nie mam w domu. Tu młodemu wbija, że będzie wielkim muzykiem, wielki artysta, nie wiadomo co. Nadzieję mu robi. Tu zaś myśli o wyjazd. Taka jestem w... wkurzona po prostu. On się uparł, że chce wyjechać. Też sobie nie mogę dać po prostu wejść na głowę. Ja też mam swoje zdanie. Przez dwa dni go już nie ma w domu, sama jestem z dzieciami.
Ale to gdzie on jest?
No u swojej mamy. A ty te tak samo.
No mamo, przecież ja nic nie zrobiłem, nie, ja nie jestem winny.
No ale ja ci tłumaczę, żebyś nie był taki jak twój ojciec.
To może ja pójdę zobaczyć co u tego Damiana, bo tak...
No to możesz, ale ja nie wiem, czy jakoś do, do niego to dotrze.
Jeszcze niedawno wszyscy mieszkali u mamy Damiana, której dom stoi kilkadziesiąt metrów od domku zbieracza złomu.
Proszę! Cześć.
Cześć, cześć, cześć.
Damian, byłem przed chwilą u Lucyny. O co chodzi?
Ja powiedziałem jej, że ja muszę wyjechać i po prostu zarobić.
Zima jest najgorszym okresem dla budżetu w Jazowsku. Damian niemal nie zarabia, bo o tej porze roku rzadko kiedy wystawia się złom z domów.
Taki jesteś uparty jak twój e, dziadek, pradziadek. Musisz się z nią pogodzić. Swoją babą nie możesz gadać.
Przyjdzie czas i pora, to pogadam.
Dajże spokój.
Patrz, mam rachunki za światło. No patrz, pięć tysięcy znowu przyszło.
Jak ja pamiętam, u was jest taki system, że wy jesteście wszyscy podpięci w jedno miejsce, prawda? Do jednego licznika, tak?
Tak, e, i są podłączeni pod jeden licznik cztery, cztery rodziny z mamą.
Te cztery rodziny to zbieracz złomu, dwaj jego bracia z żonami i dziećmi oraz mama, wokół której domu wszyscy mieszkają.
Ale wy się zrzucacie porównie, jak pamiętam, tak?
Tak, to tu, tu jest e, tak, że po prostu wiesz, to jest na pięćdziesiąt pięćdziesiąt, nie?
Okej.
Nie wiem, mamo, nie wiem.
Albo licznik niedobry jest.
No jak, licznik dobry, jak to co pół roku są sprawdzane i, i przecież plomby są założone, przecież nikt ci tego prądu nie kradnie, nie kradnie przecież.
To ja nie wiem.